Dziś, dziś jest trochę inaczej, dlatego że witamy się u źródła, w Żywcu, tutaj na terenie pięknego browaru żywieckiego.
dziesiątego maja na dziedzińcu arcyksiążęcego browaru w Żywcu na zamkniętym koncercie zainaugurowana została trzecia edycja cyklu koncertów pod tytułem Męskie Granie. Koncert prowadził dziennikarz radiowej Trójki Piotr Stelmach.
Jeśli Męskie Granie jest akcją promocyjną, to rozumiem to jako promocję polskiej muzyki głównie. Co mnie cieszy, promocję młodych artystów, którzy być może nie mają szans gdzie indziej być wypromowani, czy zauważeni, czy w jakiś sposób no, uwypukleni, czy ich twórczość.
dziesiątego maja w Żywcu wystąpili artyści znani Marek Dyjak z zespołem
W klatce nie jest ci najgorzej. Źle jest wtedy, kiedy nie chcesz się już żyć.
Babokrol, czyli część zespołu Pogodno,
W dalekich miastach.
No jest dokładnie połową obecnego składu zespołu Pogodno. Jesteśmy połową z Piotrem.
Tak.
Bo Pogodno to obecnie kwartet, więc nasz duet jest dokładnie cztery, to połowa z, dwa to połowa z czterech.
No jesteśmy dublet.
To tak się ma właśnie.
Mydła, chleba i łaskotania nozdrzy.
ale najważniejszą częścią wieczoru było przedstawienie nowego dyrektora artystycznego trasy, Katarzyny Nosowskiej.
Po prostu ona, faceci naprawdę bardzo uważnie jej słuchają. Przedstawiam Państwu dyrektora artystycznego trzeciej edycji Męskiego Grania, Katarzynę Nosowską.
Dobry wieczór. Jestem rzeczywiście szalenie przejęta tą rolą.
Sponsorem Męskiego Grania jest Grupa Żywiec.
Jest to dla nas bardzo ważny projekt. Jako najlepsza polska marka absolutnie chcemy wspierać polską scenę muzyczną, bo mamy być z czego dumni i mi się wydaje, że przyszedł taki moment, żeby pokazać, że nie musimy sprowadzać światowych gwiazd, bo mamy się absolutnie czym pochwalić. Mamy absolutną doborową w tym roku też e, doborowy skład artystyczny. Także po raz kolejny startujemy z nową odsłoną, na którą serdecznie zapraszam.
Pogwizdujesz i błyszczysz kolejny dzień.
Bardzo jest miło w Żywcu tutaj. Są piękni ludzie. Naprawdę piękni.
Ale to
Hamujesz, przyspieszasz, przeganiasz czas.
piękni.
Ale to piękni i yy, w ogóle tutaj wszędzie To zapraszamy do nas.
Wszyscy chcą być na filmie.
Tutaj. Wszyscy chcą być na filmie, proszę bardzo.
Oczywiście.
Tak jak mówiłem, piękni ludzie tutaj są.
Tak.
Tak, Ludzie.
Dlaczego pani chce być na filmie?
Tak.
Piękni ludzie.
My jesteśmy żywczanie od urodzenia.
Jak to się mówi? mówi ży, żyw,
Gdzie?
Żywczanie.
Żywczanie.
Żywczanie, tak.
Żywczanka i żywczanin.
Tak.
Proszę bardzo. Pięknie.
Bulgoczesz jak imbryk, syczysz jak
Pięknie to jest naprawdę, nie?
No piękni ludzie. To jest, i to jest bardzo pięknie.
To są geny.
Mm.
Tak, to trzeba po prostu być...
To trzeba mieć.
Tak.
Tutaj urodzonym.
Mm.
Wszystko jest jedno, istota i rzecz.
jedenastego sierpnia Wrocław i pierwszego września wracamy do Żywca, tutaj do amfiteatru pod Grojcem na finał. To jest pierwsza wizytówka tegorocznego męskiego grania.